Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dzisiaj przejdziemy do omawiania ostatniego schyłkowego okresu trwania pierwszej wojny światowej. Zapraszam serdecznie. Już od pierwszych dni trwania Wielkiej Wojny zarówno państwa centralne, jak i mocarstwa Entanty dążyły do ustanowienia swojego niepodzielnego panowania na morzach i oceanach, wysyłając na nie swoje okręty tak nawodne, jak i podwodne. Już w pierwszych dniach trwania walk morskich przewagę uzyskały mocarstwa Entanty, które zdołały skutecznie zablokować wszystkie szlaki handlowe i żeglugowe należące do Niemców, uniemożliwiając im tym samym utrzymywanie kontaktu morskiego między innymi z ich zamorskimi koloniami, co było ogromnym ciosem gospodarczym wymierzonym w niemiecki przemysł. Pomimo tych trudności niezrażeni Niemcy wysłali na morze swoje okręty, które miały odblokować im dostęp do ich zamorskich kolonii. Jednakże wszystkie walki stoczone przez okręty nawodne niemieckiej floty, które miały przełamać tę blokadę, zakończyły się w dłuższej perspektywie ich klęską. Wówczas to Niemcy postanowili zmienić taktykę i za swój główny kierunek działań wojennych na morzu obrali Ocean Atlantycki, gdzie przebiegały najważniejsze szlaki handlowe i żeglugowe dla okrętów handlowych Entanty, które dostarczały im żywność, broń, zaopatrzenie oraz żołnierzy. Bez tych dostaw państwa takie jak Francja czy Wielka Brytania nie byłyby w stanie kontynuować działań wojennych na froncie zachodnim. W tym celu Niemcy zaczęli wysyłać na Atlantyk swoje okręty podwodne zwane ubotami, których zadaniem miało być atakowanie konwojów państw Entanty, aby w ten sposób ograniczyć dostawy broni czy żywności dla walczących żołnierzy i w tym samym przechylić szalę zwycięstwa w tym konflikcie na korzyść państw centralnych. W ten oto sposób w roku tysiąc dziewięćset piętnastym Niemcy ogłosili początek nieograniczonej wojny podwodnej, w której niemieckie uboty miały pełne prawo atakować wszystkie okręty na Oceanie Atlantyckim, które nie płynęły pod banderą państw centralnych, co dotyczyło zarówno okrętów należących do mocarstw Entanty, jak i krajów neutralnych. Miało to jednak daleko idące konsekwencje dla Niemców, zwłaszcza kiedy jeszcze w tym samym roku jeden z niemieckich ubotów zatopił okręt pasażerski Lusitania, na którego pokładzie przebywali między innymi amerykańscy obywatele. Wydarzenie to wywołało ogromne oburzenie wśród opinii publicznej Stanów Zjednoczonych, której społeczeństwo oraz rząd stawały się coraz bardziej przychylnie nastawione do państw Entanty.
W zaistniałych okolicznościach Niemcy postanowili na pewien czas zarzucić prowadzenie nieograniczonej wojny podwodnej, aby ewentualnie nie sprowokować Stanów Zjednoczonych do przystąpienia wojny przeciwko Niemcom. Jednakże bardzo szybko sytuacja na froncie zachodnim pierwszej wojny światowej zaczęła układać się na niekorzyść państwa niemieckiego. Już w roku tysiąc dziewięćset szesnastym Niemcy stoczyli z siłami francusko-brytyjskimi dwie decydujące bitwy. Pierwsza z nich była toczona o kontrolę nad francuskim miastem Verdun i toczona ona była przez prawie cały rok tysiąc dziewięćset szesnasty. Była to jedna z najbardziej krwawych bitew stoczonych w trakcie pierwszej wojny światowej, która ostatecznie zakończyła się zwycięstwem wojsk francuskich, które pomimo poniesienia ogromnych strat w ludziach zdołała utrzymać kontrolę nad miastem Verdun. Mniej więcej w tym samym czasie nad rzeką Somma Niemcy stoczyli decydującą bitwę z siłami brytyjskimi. Bitwa ta była nie mniej krwawa od bitwy pod Verdun, lecz ostatecznie zakończyła się ona decydującym zwycięstwem połączonych sił brytyjsko-francuskich. Obie te bitwy uznawane są za punkt zwrotny wojny na froncie zachodnim, która zaczęła stopniowo przechylać szalę zwycięstwa w całym tym konflikcie na stronę państw Entanty, spychając jednocześnie siły niemieckie do coraz głębszej defensywy. Bitwa pod Sommą zapisała się jednak na kartach historii nie tylko dlatego, że była to jedna z największych i najbardziej niszczycielskich bitew pierwszej wojny światowej, ale również dlatego, iż to właśnie podczas tej bitwy swój chrzest bojowy przeszły pierwsze w historii czołgi, których użyto na polach bitew. Już przed wybuchem pierwszej wojny światowej zaczęto opracowywać pierwsze wstępne prototypy pojazdów pancernych, ale to dopiero w trakcie pierwszej wojny światowej pierwsze modele czołgów wykorzystanych przez Brytyjczyków znalazły swoje zastosowanie na polach bitew. Te pierwsze czołgi miały jeszcze dość prymitywną konstrukcję, które były pełne większych i mniejszych wad technicznych. W zasadzie pierwsze modele czołgów wykorzystane podczas Wielkiej Wojny służyły bardziej jako ruchome tarcze pancerne, które miały osłaniać natarcie piechoty przed ogniem C K M-ów lub moździerzy przeciwnika. Niemniej te ogromne metalowe kolosy szybko zaczęły budzić powszechny strach i przerażenie wśród niemieckich żołnierzy, co w znaczącym stopniu przyczyniło się do przełamania impasu wojny pozycyjnej w trakcie Wielkiej Wojny. W konsekwencji czego cały konflikt powoli zaczął toczyć się bardziej na korzyść państw Entanty, aniżeli mocarstw Trójprzymierza.
W akcie desperacji Niemcy od roku tysiąc dziewięćset siedemnastego zaczęli poszukiwać nowych sojuszników zarówno w Europie, jak i na świecie. Jednym z takich potencjalnych sojuszników miał stać się Meksyk. W tym celu za pośrednictwem niemieckiego ministra spraw zagranicznych Zimmermanna władze niemieckie rozpoczęły rozmowy pokojowe z rządem meksykańskim w nadziei, że uda się wypracować sojusz polityczno-wojskowy między Niemcami a Meksykiem. W tym celu Zimmermann sporządził specjalną depeszę, którą wysłano bezpośrednio do rządu meksykańskiego. W tej depeszy Niemcy proponowali Meksykowi następujący układ. Niemcy otrzymają od Meksyku pomoc militarną, materialną oraz polityczną w walce przeciwko siłom Entanty, a w zamian Niemcy pomogą Meksykowi w jego walce przeciwko Stanom Zjednoczonym, aby Meksykanie mogli odzyskać kontrolę nad tymi obszarami Ameryki Północnej, które w dziewiętnastym wieku utracili na korzyść Stanów Zjednoczonych. Pech jednak chciał, że depesza Zimmermanna została przechwycona przez brytyjski wywiad, a ci tą depeszę przekazali następnie rządowi Stanów Zjednoczonych w Waszyngtonie. Gdy Amerykanie poznali treść depeszy Zimmermanna, nawet nie zastanawiali się dłużej i wiosną tysiąc dziewięćset siedemnastego roku z inicjatywy ówczesnego amerykańskiego prezydenta Thomasa Woodrowa Wilsona Stany Zjednoczone oficjalnie przystąpiły do pierwszej wojny światowej u boku państw Entanty przeciwko krajom centralnym, głównie Niemcom. I tak jeszcze w tym samym roku pierwsze oddziały wojsk amerykańskich zostały wysłane do Europy, a te posiłki w znaczącym stopniu przyczyniły się do tego, że pod koniec tysiąc dziewięćset siedemnastego roku impas wojny pozycyjnej na froncie zachodnim został w końcu przełamany, a Niemcy zaczęły być spychane do coraz głębszej defensywy. Na pewien czas sytuacja Niemców poprawiła się, kiedy w marcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku udało im się zawrzeć traktat pokojowy z Rosją w Brześciu Litewskim, na mocy którego Rosja wycofała się z pierwszej wojny światowej, dzięki czemu front wschodni Wielkiej Wojny został zamknięty, a Niemcy mogli dzięki temu przerzucić tysiące, jeśli nie miliony swoich żołnierzy z frontu wschodniego na zachodni, aby w ten sposób wiosną tysiąc dziewięćset osiemnastego roku ruszyć z wielką kontrofensywą, która miała Przełamać linię frontu państw Entanty i utorować Niemcom drogę aż do samego Paryża, w nadziei, że zmusi to również Francję do wycofania się z teatru działań wojennych. Niestety niemiecka szyb- ofensywa szybko się załamała, kiedy jeszcze w tym samym roku wojska niemieckie stoczyły z siłami Entanty kolejną bitwę nad rzeką Marna, która ponownie zakończyła się ich całkowitą klęską. Klęska w drugiej bitwie nad Marną załamała niemiecką ofensywę, ponownie spychając Niemców do głębokiej defensywy. Do jesieni tysiąc dziewięćset osiemnastego roku sytuacja państw centralnych zrobiła się już skrajnie beznadziejna i do października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku prawie wszystkie państwa centralne zaczęły wycofywać się z teatru działań wojennych. Najpierw zrobiła to Bułgaria, później Turcja. Na przełomie października i listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku z wojny wycofały się Austro-Węgry, by finalnie do listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na polu bitwy pozostało jedynie państwo niemieckie, ale i Niemcy zaczęły borykać się z coraz większą ilością problemów tak zewnętrznych, jak i wewnętrznych. Ich armia ponosiła coraz więcej klęsk na całej długości frontu. Wewnątrz kraju nasilał się kryzys gospodarczy. Dochodziło do coraz częstszych buntów, strajków, protestów antywojennych wśród niemieckiego społeczeństwa, co finalnie zmusiło przypartych do muru Niemców do przystąpienia do rozmów pokojowych, którym zwieńczeniem było podpisanie aktu kapitulacji przez Niemcy jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Wraz z podpisaniem tego dokumentu Niemcy, jako ostatnie walczące państwo centralne w Europie, oficjalnie wycofało się z działań wojennych i zakończyło ponad cztery lata walk pierwszej wojny światowej. Pierwsza wojna światowa, największy konflikt, jaki nawiedził Europę od czasów wojen napoleońskich, oficjalnie się skończył, w efekcie czego państwa Entanty, choć wykrwawione i wyniszczone, wyszły z tego konfliktu zwycięsko. Zakończenie pierwszej wojny światowej było również końcem pewnej epoki i początkiem nowych, głębokich przemian politycznych, jakie miały zajść zarówno w Europie, jak i na świecie. Jednakże o tych przemianach, jakie nastąpiły w okresie powojennym, będziemy mówić dopiero w następnych odcinkach. A na razie, przechodząc do podsumowania, z dzisiejszej lekcji należy pamiętać o tym, że od pierwszych dni trwania pierwszej wojny światowej walczące mocarstwa dążyły do ustanowienia swojej dominacji na morzach i oceanach. Państwa Entanty błyskawicznie zablokowały niemieckie porty, odcinając im kontakt morski z koloniami zamorskimi. Niemcy próbowali przełamać tą blokadę swoimi okrętami wojennymi, ale bez skutku. Niedługo później Niemcy zaczęli wysyłać na Atlantyk swoje okręty podwodne, zwane ubotami, które miały atakować szlaki handlowe państw Entanty.
Podczas jednego z takich ataków niemiecki U-boot zatopił okręt pasażerski Lusitania, na którego pokładzie przebywali obywatele Stanów Zjednoczonych. Aby nie prowokować Ameryki, Niemcy ograniczyły do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku działania wojenne na Atlantyku. Niedługo później na froncie zachodnim Niemcy stoczyli dwie przegrane bitwy pod Verdun i Sommą, która przechyliła szalę zwycięstwa na korzyść państw Entanty. Z tych dwóch bitew bardziej znana jest ta bitwa pod Sommą z tego powodu, iż to właśnie podczas tej bitwy po raz pierwszy na polach bitew wykorzystano pierwsze prototypowe modele czołgów. W akcie desperacji Niemcy próbowały zawrzeć sojusz z Meksykiem w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, oferując w zamian pomoc w walce Meksyku ze Stanami Zjednoczonymi o odzyskanie tych ziem, które Meksyk utracił na korzyść Amerykanów w dziewiętnastym wieku. Ofertę takiego układu Niemcy sporządzili w tak zwanej depeszy Zimmermanna, którą spisał niemiecki minister spraw zagranicznych Zimmermann. Jednakże Amerykanie z pomocą brytyjskiego wywiadu dowiedzieli się o planach Niemców i wiosną tysiąc dziewięćset siedemnastego roku wypowiedzieli wojnę państwom centralnym, wysyłając swoje wojska na front zachodni, by wesprzeć wojska Entanty. Gdy Niemcy zawarły sojusz z Rosją w Brześciu Litewskim w marcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, przerzucili większość swoich wojsk fro-, z frontu wschodniego na zachodni, ruszając z wielką ofensywą w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Ponieśli jednak całkowitą klęskę w drugiej bitwie nad rzeką Marna, co załamało całą ich wielką ofensywę. Do jesieni tysiąc dziewięćset osiemnastego roku większość państw centralnych wycofała się z teatru działań wojennych, pozostawiając na polu walki jedynie samych Niemców. Ale i oni ostatecznie skapitulowali jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kończąc w ten sposób ponad cztery lata walk Wielkiej Wojny, która odmieniła oblicze Europy i całego ówczesnego świata. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.